Skończyłam niedawno medycynę i zostałam lekarką. I każdy, kto był na tych studiach, a myślę, że na tej sali jest sporo takich osób, to wie, że jak przychodzi się na nowy oddział, na nowe zajęcia, to to często wygląda tak, że przychodzi prowadzący, tak spóźniony minimum pół godziny i najpierw pyta, co państwa tak dużo, jak co tydzień, a potem robi rundkę po grupie i pyta, o jakiej specjalności dany student myśli. I nie wiem jak was, ale mnie bardzo irytowało, jak wtedy padało, a bardzo często tak padało, rodzinna. To taka kobieca specjalizacja, jest czas dla dzieci, nie trzeba dyżurować. Albo wy panowie, ja miałam dwóch kolegów, wy panowie to pewnie przyszli zabiegowcy. I wiecie, to też nie jest tak, że ja uważam, że opinia jakiegoś doktora to jest palący problem polskiej medycyny. To jest nawet zabawne, jak oni to mówią do sali złożonej z większości z dziewczyn. Ale wiecie, co naprawdę jest problemem? To, że dziewczyny po pewnym czasie zaczynają wierzyć w sugestie takich gości, a dalej, że podkopywanie ich poczucia własnej wartości wpływa na pacjentów. Ja na co dzień od prawie 2 lat zajmuję się wsparciem zawodowym medyczek. Kiedyś nawet z koleżankami zrobiłyśmy takie dość głośne badanie. Wiecie, że 1/3 medyczek, które słyszy takie komentarze, ostatecznie wybiera inną specjalizację, bo boi się, że ta nie jest dla kobiet. Lepiej wiecie, ile w ogóle kobiet w polskiej medycynie doświadczyło dyskryminacji ze względu na płeć? To było 3/4. A wiecie, ile dostało propozycję seksualną w miejscu pracy albo na uczelni? 1 na 5. To jest dużo czy mało? Dyskryminacja kobiet to jest taki nośny temat, bo ludzi to oburza. Można sobie na takiej fali płynąć, gdzie dużo się mówi, a mało się robi. No bo może ordynator był chamski dla koleżanki, ale on już tak ma, to jest inne pokolenie, nie ma co się tym przejmować. Jak oddziałowa powie ci, że jak zajdziesz w ciążę, to nie masz tu czego szukać, no to może to jest trochę nielegalne, ale pielęgniarek jest tak mało, że... To nie jest jakaś wywrotowa teza, że atmosfera, jaką mamy w pracy, wpływa na jej jakość. Twojego dziadka nie będzie dobrze leczyć medyczka, której kompetencje są regularnie podważane. Nie będzie też się dokształcać, jeśli odbiera jej się dostęp do szkoleń. Nie będzie też zmotywowana do pracy, jeśli nie dostała awansu, a dostał go kolega z mniejszym doświadczeniem. I wreszcie nie będziemy widzieć tych wybitnych kobiet, którym udało się zdobyć wysokie stanowiska, jeśli nie będziemy ich zapraszać jako ekspertki do towarzystw naukowych, do organów samorządów zawodowych i do mediów. Widoczność kobiet w medycynie to też jest bardzo ciekawa sprawa, bo ja pracuję naukowo i jeżdżę na różne konferencje i standardową sytuacją jest, jak otwierasz sobie folder z wykładowcami i tam jest na przykład 8 mężczyzn i 2 kobiety. Ja kiedyś byłam na takiej konferencji, gdzie mówiłam o dyskryminacji kobiet w medycynie, więc kończę mówić, czas na wypowiedź jury. Oczywiście tam było 4 mężczyzn i 1 kobieta. Pan profesor zabiera głos i zadaje najważniejsze pytanie tego dnia. No a co z dyskryminacją mężczyzn?
Albo wchodzisz sobie w branżowy internet, powołano nową radę ekspertów prawie że dowolnej specjalności, patrzysz na zdjęcie tej rady, wcale już nawet nie musisz patrzeć, bo już wiesz to, co nam zobaczysz. I ja polecam czasami zwrócić uwagę trochę głośniej, albo w sumie jej nie polecam, bo tam zawsze są te same komentarze. Kryterium wyboru były kompetencje, a nie płeć. Albo, a co jeśli nie ma kobiet w tej dziedzinie? No to na siłę mieli wybierać. I ja teraz tym wszystkim panom w tych wszystkich radach absolutnie nie ujmuję, bo to nie jest ich wina i oni w większości przypadków świetnie się znają na swojej dziedzinie. Ale dla mnie to jest takie lustro, które pokazuje, że gdzieś niżej jest problem. Bo jeśli startujemy z takiego poziomu, że większość studentów kierunków medycznych to kobiety, większość doktorantów to też kobiety, większość asystentów i adiunktów na uczelniach medycznych to również kobiety, to w którym momencie ktoś mówi stop i dlaczego kończymy z tak małym odsetkiem kobiet na tych najwyższych stanowiskach? I czy wszystko jesteśmy w stanie wytłumaczyć sobie urlopem macierzyńskim? Tym samym urlopem, którego medyczki tak często boją się brać, bo co powie szef, co zrobią bez nich pacjenci i co zrobi zespół. Z historii feminizmu w 1995 roku w Pekinie odbyła się czwarta światowa konferencja w sprawie kobiet i tam na podstawie wieloletnich doświadczeń z kilku krajów określono, że taką masą krytyczną w tych najwyższych organach zarządzających, która będzie chronić w jakikolwiek sposób interesy kobiet, to będzie 30% kobiet w danym zarządzie. To jest 1/3. Nie udało się tego nigdy osiągnąć w polskim rządzie. Nie udało się tego osiągnąć również wśród rektorów polskich uczelni medycznych i również nigdy w prezydium Naczelnej Rady Lekarskiej. Ale całkiem niedawno osiągnęliśmy ten poziom wśród profesorek uczelni medycznych. W tej chwili to jest 44% i co roku rośnie o kolejne 2%. Czy dostają nominacje profesorskie tylko dlatego, że są kobietami? Raczej wątpię. Myślę, że to jest efekt wcześniejszych przemian społecznych. Tak więc apeluję do dziewczyn, jedyną osobą, która ma cokolwiek do powiedzenia w kwestii twojej przyszłości, jesteś ty. Dbajcie o swoją widoczność i widoczność innych kobiet. Zauważajcie i doceniajcie, ale też doceniajcie swoje własne osiągnięcia. Każdy zawód medyczny w Polsce, z wyjątkiem ratowników medycznych, składa się w większości z kobiet, więc powiedzenie, że polska medycyna ma twarz kobiety, nie jest wcale przesadzone. Także dbajcie o swój dobrostan, o swoje zdrowie psychiczne, zgłaszajcie mobbing i molestowanie, reagujcie, jeśli dowiadujecie się, że wasza pensja jest niższa od pensji równego wam kolegi. Pamiętajcie o kobietach w organach samorządów zawodowych i przemyślcie kandydowanie w wyborach do tych samorządów. A koledzy, pomóżcie nam, reagujcie na przejawy dyskryminacji, bo wasza postawa wpływa na jakość pracy w zespole. I mówię to wszystko, bo wierzę, że doceniona medyczka po prostu leczy lepiej, więc robimy to i dla siebie, i dla pacjentów. Dziękuję bardzo.